Witam Was bardzo. Dzisiaj zrobię sobie unboxing takich oto słuchawek TDK MP100, które zamówiłem przez internet ze sklepu hermesplus.pl. Ja je zamówiłem na Allegro za cenę około 60 zł i dzisiaj sobie je rozpakujemy i zobaczymy, co ten sklep ma nam do zaoferowania. W pudełku całe słuchawki są zapakowane w taką ładną folię bąbelkową, ale zaraz to otworzę. Nasze słuchawki są zapakowane w takie ładne pudełko. Ja akurat wybrałem kolor niebieski. Tutaj z tyłu mamy miejsce na kabel. Tutaj mamy różne informacje dotyczące słuchawek. Że pisze tutaj, że mają zakres od 20 do 20 tysięcy herców, mają czułość 105 dB, mają rezystancję tutaj 32 ohmy i kabel długości 1,2 mm. I tutaj pisze: doskonałe słuchawki do słuchania muzyki lub oglądania filmów, bardzo wygodne słuchawki nauszne. Wszystko, co znajdziemy wewnątrz opakowania, to są właśnie słuchawki z elastycznym przewodem, wszystko ładnie koloru niebieskiego. To jest logo producenta i to mają bardzo prostą regulację długości pałąka, mianowicie wystarczy pociągnąć za tą słuchawkę i delikatnie się rozszerza. Słuchawki grają dość głośno, można zobaczyć, że naprawdę wysokiej jakości mają dźwięk. Bas na początku mają przeciętny, ale bardzo prosty sposób można go zwiększyć poprzez zastosowanie odpowiednich aplikacji i wtedy naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie. Może zobaczymy, tutaj coś posłuchamy. A teraz powiem Wam, co jest wadą tych słuchawek. Wadą jest to, że te tutaj nasze głośniki nie ruszają się względem tego pałąka w tą stronę, tak jak na przykład możemy zaobserwować w innych słuchawkach, na przykład Sony MDR V150. Tutaj mamy taki ciekawy właśnie ruchome i dzięki temu nam się tutaj ładnie dopasowują do uszu, podczas gdy w tych słuchawkach tego właśnie brakuje. Ale tak naprawdę podsumowując, to są bardzo dobre słuchawki za tą cenę i naprawdę je polecam wszystkim, którzy chcą sobie posłuchać dobrej muzyki albo pooglądać film.